Dzisiaj mamy żelazko. Żelazko parowe firmy Philips. Ciekawa historia jest taka, że przyjechało do nas drogą oczywiście wysyłkową. Właścicielka mówi, że cztery lata już jest nieczynne. Było gdzieś tam o jakich mechanikach w serwisie. Powiem tak. Ja podłączyłem. Jest efekt taki, że grzałka grzeje, silnik buczy, ale tak, żadnej wody nie widzę, żeby pobierało. Korek jak spustowy, chociaż tak nie powinno, ale troszeczkę rozkręciłem, ciśnienia nie ma. To moim zdaniem pompka nie pompuje wody. Serwis mianowicie stwierdził, że jest spalony bolier. Wymienili bolier. Bolier jest dość drogi, ale mało istotnie. Powiedzieli, że to bolier. Wymienili ten bolier. Niestety usterka jest to samo. Moim zdaniem, nie wiem, bo jeszcze tego nie rozkręcałem, ale tak, jeżeli pompka słychać, a nie działa, może być pompka zepsuta. Sprawdzić to można bardzo prosto. Można tylko zdemontować dwie rurki. Z jednej strony doprowadzi wodę, a z drugiej strony do jakiegoś pojemnika. I jak będzie przepompowywać, to znaczy, że pompka. Ale czy się mylę, czy nie, trzeba dokładnie sprawdzić. Także rozkręcamy to żelazko. No i tak będziemy się pytać za to żelazko. Pompa przyszła, wcześniej to spakowanie nie było. Koszt tego gdzieś tu paragraf był dwieście dwanaście złotych. Tyle kosztuje nowa pompa. Całą pompę już zdemontowałem. Częściowo, jak to pokażę, pokażę tutaj o. No i teraz będziemy montować pompę nową. Zaczynamy. No i tak mamy pompę częściowo podłączone. Także mamy tutaj rurę, która będzie szła do zbiornika. Tutaj mamy odpowietrznię, która woda schodzi, a tutaj mamy podłączony bolier i dwa kabelki z zasilaniem. Także tyle. No i tak mamy już całe żelazko naprawione. Teraz robimy próbę. Odłączymy ten. No i zobaczymy. Para jest, także mamy naprawione.